Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj Wam pokażę prosty i szybki pomysł na wykorzystanie ziemniaków. A więc zaczynajmy. Ja mam tutaj ziemniaki już przeciśnięte przez praskę. Dodaję jajko. Delikatnie razem wymieszam. Ok, teraz dodaję mąkę pszenną i mąkę ziemniaczaną. I razem wszystko zagniatam. Ciasto mam wyrobione i teraz formujemy kluchy. O, coś takiego. I układamy na deskę. I tak do wyczerpania ciasta. Kluseczki mam uformowane i teraz je wrzucam na wrzątek i będę gotowała około dwóch do trzech minut po wypłynięciu na powierzchnię wody. Mi się gotują, ja sobie pokroję cebulę. Cebulę kroję w kosteczkę i przełożę na patelnię. I będę ją dusiła do miękkości. Teraz kolej na boczek i również kroję w kosteczkę. I dodam do cebulki. Kluseczki mam już ugotowane i teraz czekam na moją okrasę. I teraz sobie posypię boczusiem. A więc kochani, jeśli macie ochotę na takie kluseczki, zachęcam Was do wypróbowania tego przepisu. Życzę smacznego i do zobaczenia!